Dzień dobry. Dzisiaj mamy pierwszego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Przeczytam Wam dzisiaj pismo, które złożyłem do Tadeusza Rączkowskiego, pełniącego obowiązki prezesa Sądu Rejonowego w Grójcu. Zaczynam czytać. Pismo jest z jedenastego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku, napisane w Sieradzu. Człowiek, zwierzchnik władzy, Krzysztof Chudek, syn Jana, nielegalnie, bezprawnie więziony w celi czterdzieści dwa, oddział C dwa, dziewięćdziesiąt osiem dwieście Sieradz, ulica Orzechowa pięć. Do Tadeusza Rączkowskiego, pełniącego obowiązki prezesa Sądu Rejonowego w Grójcu, ulica Sportowa czternaście. Dotyczy sygnatura akt sześć W siedemset osiemdziesiąt dwa łamane na siedemnaście naruszania praw, wolności, godności, prawa do sądu i skutecznej obrony przed bezstronnym, sprawiedliwym, uwierzytelnionym sędzią, poświadczania nieprawdy przez leniwych, mało inteligentnych debili z policji z Warki. Działając w społecznym interesie narodu polskiego, Rzeczpospolitej Polskiej i swoim, ostrzegam informując. Notoryczne ignorowanie woli zwierzchnika władzy, bezprawne, nieuprawnione orzekanie w jego imieniu, osoby nieuwierzytelnione, zasiadające na stolcu sędziowskim, bez publicznego okazania swoich uprawnień przed narodem polskim, okłamywanym, okradanym przez filozoficzne elity, doprowadzi do rozlewu krwi, zakonspirowanej rewolucji, bowiem cierpliwość ogłupianych ludzi ma swoje granice i jest na wyczerpaniu. Kolaborowanie z oszustami nielegalnie zajmującymi najwyższe stanowiska władzy, w tym prezydenta, rzekomo wybranymi niewiadomą X, myślnik kartą wyborczą, która winna być niezbitym dowodem nadanych mandatów społecznych, uprawnień, stała się narzędziem do przemycania oszustów, złodziei, morderców, hipokrytów, wrogów ojczyzny i fałszerzy. Utrwalanie nieważnych sta- nielegalnych stanowisk, prawa, myślnik kodeksów, rozporządzeń, ustaw stworzonych przez wybrańców X-a wypełnia znamiona przestępstwa, działalności na szkodę, łamania zgodnych z interesem Polek i Polaków nielicznych zapisów Konstytucji i Kodeksu Karnego artykuł sto dwadzieścia siedem paragraf jeden oraz zdrady narodu polskiego, kary przewidzianej prawem naturalnym do obrony, umocowanej w Powszechnej Deklaracji Praw Człowieka z dziesiątego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku, nie krzywdź, nie pozwalaj krzywdzić innych i siebie. W konsekwencji bezpośredniego sprawowania władzy na mocy legalnego, zgodnego z, in-, z interesem narodu polskiego prawa, dostępnego na w w w kropka t cichocki kropka p l w zakładce Pobierz, to jest proklamacji przejęcia władzy przez jej zwierzchnika, naród polski z drugiego listopada dwa tysiące czternastego roku i dekretu zwierzchnika władzy wypowiedzenie posłuszeństwa wszystkim organom państwa z drugiego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku oraz Powszechnej Deklaracji Praw Człowieka z dziesiątego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku władzę w Rzeczpospolitej Polskiej sprawuje bezpośrednio jej zwierzchnik, naród polski, suweren, oraz prowadzi kontrolę organów powołanych do pilnowania porządku prawnego, prawa i sprawiedliwości w Rzeczpospolitej Polskiej. Kultura i prawo zakazuje tak zwanym reprezentantom budynków, instytucji zabijania, ale nie zwracacie uwagi, że jesteście stroną, która wykorzystuje wojny, tortury, papierowe wyroki, leki, szpitale, bezrobocie, głód, niskie płace, wysokie podatki, kredyty, kary do zabijania, zastraszania Polek i Polaków każdego dnia w sposób pośredni, cywilizowany, bowiem cywilizacja to wojna władzy z plebsem. Osobami cierpiącymi na manię wielkości, budujących swój byt nieuprawniony na strachu i zastraszaniu, często wyrokując, orzekając na szkodę Rzeczpospolitej Polskiej w jej imieniu myślnik społeczeństwa polskiego. Po uprzednim uwierzytelnieniu się wszystkich osób z Sądu Rejonowego w Grójcu orzekających w imieniu Rzeczpospolitej Polskiej żądam, zaskarżam, nie godzę się, wnoszę o wyrok Bełkot sygnatura akt sześć W siedemset osiemdziesiąt dwa łamane na siedemnaście z mocy prawa legalnego, zgodnego z interesem społecznym jest nieważny, nielegalny, nieobowiązujący, bowiem prawomocne orzeczenie to z całą pewnością zgodne z prawem i prawdą. Wydane winno być przez niezawisły, sprawiedliwy, bezstronny sąd reprezentowany przez sędziego sprawiedliwego, bezstronnego, podpisującego się czytelnie pod tym, co wytwarza rzekomo w interesie społecznym Rzeczpospolitej Polskiej w imieniu Rzeczpospolitej Polskiej. Ponadto oparte jest o nieprawne, fałszywe oświadczenia, protokoły wytworzone przez leniwych, mało inteligentnych przestępców z policji Warka, których nikt nie, nie sprawdził i potwierdził w rzeczywistości. W związku z powyższym żądam przywrócenia mi prawa do skutecznej obrony przed sądem niezawisłym, bezstronnym w rozumieniu artykułu czterdzieści pięć i siedem Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej i artykułu dziesięć i jedenaście Powszechnej Deklaracji Praw Człowieka z czterdziestego ósmego roku oraz legalnego, powszechnie obowiązującego prawa w Polsce, to jest dekretu zwierzchnika władzy z drugiego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku podpisanego przez Tadeusza Cichockiego w imieniu Rzeczpospolitej Polskiej, dostępnego na w w w kropka t cichocki kropka p l. Nie ma i nie było zgody społecznej i mojej, aby skazywać ludzi na więzienie na podstawie urojeń debili z policji pokładających ślepą wiarę w ich nieomylność przebierańców zasiadających na stolcu sędziowskim, potwierdzających ich kłamstwa.
Oświadczenie. Ja niżej podpisany oświadczam, że nie wyrażałem i nie wyrażam zgody, aby osoby w przebraniu sędziów orzekali, wydawali postanowienia, wezwania bez uprzedniego wykazania swoich właściwości i uprawnień publicznie dostępnych na stronie internetowej w Grójcu sądu oraz wydania oświadczenia, że ich decyzje, wyroki wydane w imieniu Rzeczpospolitej Polskiej, Polek i Polaków i moim będą zgodne z najlepszym interesem narodu polskiego. Człowiekiem być trudno, debilem być jest wygodnie. Człowiekiem jest się, gdy mózg panuje nad funkcjami ciała i duszy, myślnik intuicji. Człowiek myśli, jak żyć, nie szkodząc innym i otaczającej go rzeczywistości. Debilem jest się zaś wtedy, kiedy ciało wykonuje polecenia, rozkazy, sugestie obcego, nieznanego bytu na szkodę innego i otaczającej go rzeczywistości, a dusza wyczekuje śmierci ciała. Moje oświadczenie dostępne jest na w w w kropka zawodowy Polak ukośnik K C oświadczenie kreska dwudziesty piąty kropka zero czwarty kropka dwa tysiące osiemnaście kropka P D F i należy je wydrukować i dołączyć do niniejszego pisma wraz z Powszechną Deklaracją Praw Człowieka oraz Międzynarodową Taryfą Odszkodowawczą za łamanie podstawowych praw człowieka. Podpisano Krzysztof Chudek, do wiadomości Tadeusz Cichocki, w w w kropka t cichocki kropka p l i zwierzchnik władzy w Rzeczpospolitej Polskiej, osoby fizyczne, organizacje społeczne, przedsiębiorstwa, media i inne. Także to pismo zostało wysłane do prezesa. Do dzisiejszego dnia nie otrzymałem na nie żadnej odpowiedzi. Yy, niebawem wyślę ponaglenie i czekamy dalej cierpliwie i żądamy wykazania uprawnień wszystkich sędziów, by mo- mogli oni orzekać w imieniu całego społeczeństwa polskiego. Do usłyszenia i pozdrawiam wszystkich.